The 50. Dzisiaj jest premiera programu Prime Video, a ja jestem tutaj, by poznawać polskie gwiazdy. I tutaj też jest Mateusz Ciotka, którego ja już poznałem nieraz i ja bardzo cię kocham.
Co znowu?
Po prostu cię kocham i tyle, i idź z kadru, nie przeszkadzaj.
A no to tak.
Zostawajcie ze mną. A, porozmawiajmy o The 50. Czy The, jak dobrze mówić.
The 50.
The 50. Powiedz mi, The 50 to było twoje marzenie tam uczestniczyć, czy to był przypadek?
Marzenie? Ja mam fajniejsze marzenia niż spotkanie się z grupą 50 influencerów. No ale generalnie już, skoro już się tam pojawiłam, to uznałam, że to świetny moment na to, żeby sprawdzić swoje możliwości podczas różnych rywalizacji, więc była to dla mnie naprawdę świetna zabawa. Przy okazji mogłam poznać prawdziwą twarz niektórych gwiazd i mam nadzieję, że wy też poznacie twarz niektórych osób, bo wcale nie są takie, na jakie wyglądają w internecie.
A ty?
Myślę, że poznacie mnie od innej strony, ale nie chcę mówić, w którą stronę to było, bo to już musi po prostu widz zobaczyć na żywo.
A ty siebie oceniasz w internecie jako bardziej wokalistkę?
Bardziej używam określenia chyba influencer, dlatego że ja docelowo nie tylko z koncertów, wyświetleń moich piosenek żyję, a więc ciężko mi określić siebie mianem po prostu piosenkarka, bo najwięcej na muzyce zarabiam w sezonie letnim, a w innych miesiącach zarabiam właśnie na kampaniach reklamowych.
Co ty robisz w polskim showbiznesie? Dlaczego jesteś gwiazdą? Dlaczego zostałaś zaproszona do tego programu?
Ja już działam w internecie 10 lat, więc wydaje mi się, że zostałam zaproszona dlatego, że po prostu siedzę w tej branży, że jestem rozpoznawalna, a tutaj chodzi o to, że 50 celebrytów, tak? Czy znanych ludzi rywalizują ze sobą.
Od kiedy ty masz telefon z internetem?
Ja zaczęłam nagrywać, jak miałam 13-14 lat i zaczęłam nagrywać na YouTubie, co mam w swoim plecaku i takie różne rzeczy. No i teraz taki lifestyle, pokazuję, co u mnie, co się dzieje.
Zależy ci na twoich obserwatorach?
Bardzo, oczywiście, tak.
Tak? Ile masz?
Na Instagramie milion obserwujących i na TikToku 5, więc wydaje mi się, że to jest taka fajna, naprawdę bardzo duża rodzinka.
Na przykład. Ja mam 40 tysięcy na TikToku i ja nie wiem, co ja mam z tym robić, jak oni do mnie wszyscy piszą. Jak ty sobie z tym radzisz?
No ciężko jest odpisać każdemu. Na TikToku mam wyłączone powiadomienia w ogóle.
Jak ja do ciebie napiszę, cześć, jak się masz? Odpiszesz mi?
Raczej nie odpowiadam na takie, jak się mam, raczej tak grupowo odpowiadam na Instastory.
Ty jesteś jakaś bardzo spokojna na ten program.
Wydaje mi się, że też to jest program, gdzie fajnie taki kontrast zobaczyć.
A jesteś singelką?
Nie, nie.
Chłopak jak cię odpuścił tam, co powiedział?
On mnie zawsze wspiera, więc no trochę się pośmialiśmy.
A gdybyś się tam zakochałaś w kimś i do widzenia, chłopak?
<laughs> Nie, nie.
Dlaczego jesteś gwiazdą? Gwiazdo ty moja.
Okej. Największy pik popularności zdobyłam poprzez jedno wydarzenie, mianowicie poprzez zmiażdżenie arbuza udami na konferencji Fame MMA. <laughs> Tak stałam się z tego trochę rozpoznawalna, że jestem taką silną babą. I dużo osób zaczęło mnie śledzić w internecie dlatego, że po prostu właśnie wydawałam się taka, wiesz, potężna. I robiłam rzeczy, które może robić silna kobieta, czyli na przykład, nie wiem, przeciągałam tiry na linie, prawda? I różne takie rzeczy i podejmowałam się różnych takich wyzwań sportowych przede wszystkim.
To jest niesprawiedliwe, bo tu były u was jakieś tam konkursy sportowe, a ty jesteś bardzo wysportowana, a ktoś w ogóle nie ma nic wspólnego ze sportem, więc ty tam...
Ale tak samo można mówić z inteligencją. Te zadania wymagały więcej niż tylko moja siła i inteligencja.
Okej. A jaki ty uważasz, to jest gatunek programu?
Trochę reality show na zasadzie oglądania emocji na ekranie, na zasadzie oglądania relacji, jakie się między ludźmi budują, ale jednocześnie jest to też program taki stricte rozrywkowy.
A szukałaś sobie miłości na tym programie?
Nie, nie, co ty?
Nie było tak, że jednak coś tam... A ten mi się podoba. Mateusz Ciotka jest moim crushem.
Nie. <laughs> Nie, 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 nie.
Dlaczego? Jest ładny.
Prawda, jest bardzo ładny, ale nie.
A ty też z tego programu jesteś?
Nie, a ty?
Nie, ja nie.
No ja też nie płaczę.
A dlaczego my tam nie jesteśmy?
Nie wiem, chyba nie jesteśmy tacy fajni.
Tak?
Tylko fajni ludzie tam są.
No to może w następnym sezonie będziemy.
No, może.
No. Jak tyś trafiłeś do The 50, The 15?
Szczerze mówiąc, nie wiem. <laughs>
Szedłeś obok zamka i cię tam zapchali, zamknęli, tak?
<laughs> Ja nie mogę mówić dużo. To była niesamowita przygoda. Nigdy nie robiłem nic takiego. Ciekawe, jak to będzie wyglądać, ale było intensywne. No, mentalnie, fizycznie, emocjonalne. Dużo.
Ale jak ci się udało wygrać ten program?
A czy ja wygrałem?
Tak.
Nie wiedziałem.
Tak mi powiedzieli.
Może ja, tak?
Tak.
Ale ja nie mogę powiedzieć, kto wygrał, ale dla mnie.
No ale ja widzę, że ten strój nie kosztuje za tanio, więc pewnie pieniądze tobie się dostały.
<laughs> O, ale ja mam niesamowity projektanta, który tworzył wszystkie dla mnie.
To Ja bym chciał za darmo, żeby on mi zrobił coś takiego. Jak ja mam z nim się dogadać?
Muszę, ja będę dać ci kontakt, on jest niesamowity and you could gadać razem.
Ale ja mogę mu powiedzieć, że ty powiedziałeś, że będzie za darmo?
O, nie, nie może.
A to jaki to jest sens wtedy?
<laughs>
Co ty tam robiłeś w tym programie?
Ja nie mogę konkretnie mówić, co to było, ale to było szokujące.
Nie możesz. Ale co to było?
No, naprawdę.
Szokujące. A ty miałeś tam z kimś seks?
A, nie, bo ja nie jestem tam do taki powód, jestem tam bardziej...
Dlaczego? A gdzie ty jesteś do takich?
<laughs> Jestem tam, żeby mieć przygodę. To było dokładnie to.
Czy ty jesteś dumny, że byłeś w THE 50?
Jestem dumny, że ja byłem generalnie. Ja trzymałem moje pozycje i pokazałem dobre strony. Nie to of gejów i of, like, generalnie.
Tak? No to ja jestem z ciebie bardzo dumny. Ty dzisiaj ciotka, czy ty dzisiaj Mateusz?
No ciotka, no ciotka, no ciotka dostała zaproszenie do programu.
Ciotka. Ciotka. I ty cały czas tam się zachowałeś jako ciotka?
Tak, chociaż powiem ci, że to było trochę trudne, bo byłem cały czas w postaci ciotki, jako tak jak teraz widzicie, tylko tak bardziej można powiedzieć na sportowo, że miałem trampki, miałem jakieś tam krótkie shorty, a góra była bardziej korale, peruka i tak dalej. I powiem ci, że to było trudne, żeby cały czas być taką typową ciotką, wiesz, o, dej ta spokój, ugotuj rosołek i tak dalej. Ale ja też się jakoś bardzo nie nastawiałem na to, że muszę być cały czas w postaci, więc jak trzeba było być bardziej, można powiedzieć, Mateuszem, no to byłem bardziej Mateuszem. O.
To jak dużo czasu wy tam spędziliście?
Wiesz co, my mieliśmy na nagrania tego programu jakiś tydzień w Portugalii, także sobie tydzień byliśmy, że tak powiem, w zamku, w zależności kto jak tam gdzieś tam poleciał, odpadł, o.
I ty cały czas 24/7 byłeś w peruce?
To wyglądało tak, że po prostu wstawaliśmy rano, ja się na szybko gdzieś tam szykowałem w łazience, żeby wyglądać jako ciotka i już na śniadanie, można powiedzieć, do podpięcia, do mikrofonów, do kamer już była ciotka. No i na wieczór zmywanie i do spania jako Mateusz. Ale wiesz, no jakby też ten program nagrywaliśmy, wiesz, czas temu można powiedzieć. To wiecie, to się tak wydaje, że to jest takie, o hop, żebyśmy dopiero z tej Portugalii wrócili, ale to już żeśmy we wrześniu nagrywali.
To ty nie chcesz się przyznać, kto wygrał, bo nie pamiętasz po prostu.
<laughs> Tak, ciotka to jest sklerotyczka, także ja nie pamiętam, kto wygrał, daj spokój.
To ten program dla widza ma być jaki? Humorystyczny, bardziej tragiczny, patologiczny? Jak ty go oceniasz?
Wiesz co, no to na pewno jest taki program, wiesz, reality show. Wiem, że już powstało gdzieś tam kilka takich programów po prostu, że jest grupa uczestników, którzy ze sobą rywalizują. Myślę, że to jest coś, co się też ogląda, ta rywalizacja. Więc wiecie, kiedy nagle zamykają 50 różnych naprawdę osobowości, bo to jest, wiesz, i sport, i moda, influencerzy. Myślę, że każdy gdzieś tam znajdzie swojego uczestnika, któremu będzie najszczerzej i najbardziej kibicował.
Ty z każdej strony jesteś ładny, ja z każdej strony jestem brzydki, więc...
Nie, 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 nie. Nie ma brzydkich ludzi, są tylko zaniedbani.
Nie ma? A, dobrze. No to z każdej strony zaniedbany w takim razie. <laughs> Dziękuję za podpowiedź.
Nie, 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 proszę cię.
Dlaczego jesteś gwiazdą?
Nie wiem, po prostu tak przyciągam ludzi. No, ja też się nie uważam typowo za gwiazdę ogólnie, tylko po prostu ja lubię to, co robię i ludzie to po prostu widzą, tą energię i tak dalej. Są ze mną, taka rodzina. W sumie stworzyliśmy taką rodzinę. Ja jestem ich przyjacielem, oni są moimi przyjaciółmi, zawsze dostaję od moich właśnie ludzi wsparcie.
A co ty robisz? Za co cię lubią ci ludzie?
No ja ogólnie w sumie live'y tylko robię, streamuję na TikToku i przez to może tak, że ja ogólnie codziennie występuję tam, jestem codziennie z tymi ludźmi i mi się wydaje, że to we mnie najbardziej polubili, no bo ze mnie tiktokerka to marna, ja nie nagrywam, instagramerka też marna, ewentualnie jakieś storki czy coś.
Pracowałeś kiedyś na jakiejś zwykłej pracy? Próbowałeś?
Ja ogólnie pracuję od 15 roku życia, pracowałem w kawiarni, w restauracji.
A powiedz mi jakieś ciekawe wydarzenie z twojej pracy w knajpie.
Pracowałem w kawiarni w Sopocie, w takiej renomowanej dosyć. Taka cała na różowo, może się ktoś domyśli. Zobaczymy. I w sumie przez to zostałem zwolniony ogólnie prawie, bo po prostu zanosiłem kawę do stolika. Takie małżeństwo było. I mówię, przychodzę z tacą, mam kawę postawioną i mówię do typiary i do chłopaka, żeby nie dotykał stacji, żeby nie brał po prostu. Ja nie wiem, on chyba nie słuchał, nie wiem, w jakimś zaćmieniu księżyca on miał ten mózg po prostu oderwany. Wziął z tacy i się ta kawa cała z tacą wyrąbała na niego i to na mnie też poleciało ogólnie. Nie powiedział ani przepraszam, ani pocałuj mnie w D. I ja odszedłem od tego stolika i ja zacząłem mówić, kurszma, że on jest najgorszy ten człowiek. A było wtedy pełna sala ogólnie ludzi. On powiedział, że ja jestem niekompatybilny, że ja w ogóle nie powinienem tu pracować, nie? A ja tak pokazałem i mówię, wychodzę i <laughs> poszedłem do tej mojej szefowej, a ona mówi, że przebierz koszulkę i wróć do mnie, nie? No i ona powiedziała, że no ogólnie powinnam cię zwolnić, ale w sumie jesteś fajny i jednak nie, więc... Ale no ogólnie tragiczny człowiek, nie zapomnę mu tego do końca życia. Pamiętam jego twarz i jak go spotkam, to podejdę.
Prime Video, The 50, oglądajcie. Oglądajcie również mój program, bo tutaj poznajemy polskie gwiazdy. Pamiętajcie, że tylko ze mną to robicie. Także czekam was w kolejnym odcinku. Pa, pa!